Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl.
Bolesław Leśmian. Strój. Czyta Robert Koszucki. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski. Miała w sadzie strój bogaty, malowany w różne światy, że gdy w nim się zapodziała, nie wędrując, wędrowała. Strój koloru murawego, a odcienia złocistego, murawego dla murawy, złocistego dla zabawy. Zbiegło się na te dziwy aż 100 płanetników. Otoczyli ją kołem, nie szczędząc okrzyków. Podawali ją sobie z rąk do rąk, jak czarę. Pójmy duszę tym miodem, co ma oczy kare. Podawali ją sobie z ust do ust na zmiany. Słodko wargą potłoczyć taki krzew różany. Porywali ją naraz, w 100 pieszczot zawieję. Dziej się w tobie to samo, co i w nas się dzieje. Dwojgiem piersi ust głodnych karmiła secinę. Nikt tak słodko nie ginął, jak ja teraz ginę. Szła pieszczota koleją, dreszcz z dreszczem się mijał. Nim jeden wypił do dna, już drugi nadpijał. Kto oddawał, dech chwytał, a kto brał, dech tracił. A kto czekał za długo, rozumem przypłacił. Sad oszalał i stał się nieznany nikomu, gdy ona, jeszcze mdlejąc, wróciła do domu. Miała w oczach ich zamęt, w piersi ich oddechy i płonęła na twarzy od cudzej uciechy. Jakiż wicher warkocze w świat ci rozwieruszył. Ach, to strzelec postrzelec w polu mnie ogłuszył. Co za dreszcz twoim ciałem tak żarliwie miota. Śniła mi się wśród lesiu burza i pieszczota.
Mać ją płacząc wykleła. Ojciec precz wyrzucił, siostra łokciem skarciła, a brat się odwrócił. A kochanek za progiem z pierścieni ograbił i nie było nikogo, kto by jej nie zabił. I nie było nikogo, kto by nie był dumny, że ją przeżył, gdy poszła wraz z hańbą do trumny. Tylko Bóg jej nie zdradził i ślepo w nią wierzył i przez łzy się uśmiechał, że ją w niebie przeżył. Ty musisz dla mnie polec na śmierci wezgłowiu, a ja muszę dla ciebie trwać na pogotowiu. Ty pójdziesz tą doliną, gdzie ustaje łkanie, a ja pójdę tą górą na twoje spotkanie. Ty opatrzysz me rany, ja twych pieszczot ciernie. I będziem odtąd w siebie wierzyli bezmiernie. Miała w trumnie strój bogaty, malowany w różne światy, że gdy w nim się zapodziała, nie wędrując, wędrowała. Strój koloru murawego, a odcienia złocistego, murawego dla murawy, złocistego dla zabawy.
Ten audiobook pochodzi z biblioteki internetowej Wolne Lektury. Znajdziesz w niej tysiące darmowych e-booków i audiobooków. Jesteśmy niekomercyjną organizacją pozarządową i działamy dzięki wsparciu darczyńców, takich jak ty. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wspieraj Wolne Lektury stałą comiesięczną kwotą lub wesprzyj nas jednorazowo. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do nowych nagrań.